Króla Melchiora, o orszaku króla Baltazara. Czy jesteście gotowi do drogi? Słabo, nie słyszę. Jeszcze raz.
Jesteśmy gotowi!
Super.
Pragniemy serdecznie Państwa przywitać na pierwszym Orszaku Trzech Króli. Serdecznie witamy księdza proboszcza, serdecznie witamy pana wójta, witamy wszystkich parafian, witamy gości i zapraszamy do wspólnej modlitwy. Zapraszamy do przebycia tej trasy z kolendami na ustach. Zapraszamy do uczestnictwa w poszczególnych scenach. Chcemy razem przeżyć ten Orszak Trzech Króli dwa tysiące dwadzieścia pięć, aby wraz z trzema mędrcami, których za chwilę zobaczymy, wyruszyć w drogę do stajenki. Nasze tegoroczne hasło orszaku brzmi: Kłaniajcie się królowie. Nawiązuje ono do tysiąclecia koronacji pierwszego polskiego króla Bolesława Chrobrego oraz do jubileuszu dwa tysiące dwudziestego piątego Narodzenia Jezusa, Króla wszystkich narodów.